W Barce, dzięki programom w Polsce sieci Barka, stanęli na nogi i powrócili wraz z liderami Barki właśnie pracować na farmach. Pracują naprawdę wraz z liderami Barki bardzo dobrze, wykonując proste prace ogrodnicze, leśnicze. Pracują oczywiście legalnie i program ten będzie kontynuowany, wszystko na to wskazuje, na większą skalę w przyszłym roku.
To rzeczywiście bardzo dobry przykład, ale bezdomni Polacy, proszę Państwa, są nie tylko w Wielkiej Brytanii. O tym, jak z problemem bezdomności wśród imigrantów radzą sobie Włosi, z Rzymu Urszula Rzepczak.
Włochy to dla nas idealny kraj, powiedział mi pewien bezdomny Polak, podkreślając, że takie, a nie inne życie prowadzi z własnego wyboru. Latem we Włoszech jest jak w raju. Rzeczywistość dla bezdomnych zmienia się zimą. We Włoszech wedle różnych danych jest od kilkudziesięciu do dwustu tysięcy bezdomnych. piętnaście lat temu tylko co szósty był imigrantem, dziś co drugi. Większość prowadziło kiedyś normalne życie, byli robotnikami, kierowcami ciężarówek czy nawet żołnierzami. Najwięcej z nich pochodzi z Rumunii, Ukrainy, Albanii i z Polski. Tych ostatnich jest coraz mniej.
Tutte le persone adulte che venivano in Italia e che avevano bisogno di integrazione.
Imigranci korzystają z naszej pomocy krótko, dopóki staną na nogi. Dzisiejszy bezdomny jest coraz młodszy, co drugi ma od dwudziestu jeden do czterdziestu lat. Ośmiu na dziesięciu to mężczyźni. Niektórzy nawet regularnie pracują i klecą w parkach domostwa. Bezdomne kobiety to byłe gosposie domowe lub opiekunki starszych osób, które nagle straciły pracę i mieszkanie. Wówczas jedynym wyjściem wydaje im się przemieszkać jakiś czas na ulicy. Instytut San Gallicano w Rzymie od kilku lat pomaga bezdomnym. Trafiają tu, kiedy są chorzy.
Intende aiutarle soprattutto studiando le condizioni di queste persone, cioè quello che può essere il messaggio del nostro.
Udzielamy im pomocy lekarskiej, a jednocześnie badamy warunki, w jakich żyją, co jadają. Szukamy wyjścia, jak im pomóc. Dzięki tak zwanym mediatorom kulturowym bezdomni mogą otrzymać tu pomoc prawną i społeczną, tak by przetrwali najtrudniejszy okres, a ci, którzy naprawdę tego chcą, mogli odbić się od dna i powrócić do społeczeństwa.
Mamy w tej chwili zespół psychologów i staramy się zrozumieć, dlaczego te osoby są w takiej sytuacji. Czy to są problemy rodzinne? Bardzo często już wiemy, bo mamy, zaczęliśmy już prowadzić taką statystykę, że to są osoby, które mają problemy psychiczne.
We Włoszech są setki placówek pomagających bezdomnym. Nie zawsze jednak tak było. Przełom nastąpił w dwutysięcznym roku, kiedy zimą na ulicach Rzymu zamarzło kilku bezdomnych. Wówczas dekretem rządowym ogłoszono tak zwany alarm zimowy, zgodnie z którym odpowiednie placówki w najchłodniejszych miesiącach muszą udzielić schronienia bezdomnym. Dla programu Z daleka, z bliska z Rzymu Urszula Rzepczak.
Panie konsulu, często spotyka się pan z taką opinią, że pomoc dla polskich bezdomnych za granicą nie jest potrzebna, bo powoduje ona na przykład to, że bezdomni przenoszą się do krajów Europy Południowej, gdzie klimat jest łagodniejszy. To są uzasadnione obawy?
E, Znaczy, mnie się wydaje, że tak jak mówię, trzeba przede wszystkim brać pod uwagę to, że To nie tylko bezdomni przenoszą swoją bezdomność z Polski poza granice kraju, ale bezdomnym staje się cała masa ludzi, którzy wyjeżdżają z zupełnie innymi zamiarami. Natomiast
No tak, ale to, co pan mówi o przestępcach, no to już to nie możemy też y, demonizować tego problemu, bo to nie, nie, nie połowa, nie, niewielki procent Polaków.
nie, nie, ja, ja akurat nie, nie tylko nie teraz, nie mam teraz na myśli akurat tej grupy, która sądzę, że stanowi mniejszość. Natomiast mówię o ludziach, którzy po prostu zbyt pochopnie podjęli decyzję o wyjeździe lub bez jakiegokolwiek przygotowania podjęli decyzję o wyjeździe. I niestety ich bezdomność się zaczyna od momentu zejścia z pokładu samolotu albo wyjścia z autokaru, który przyjeżdża na stację autobusową do Londynu czy innego wielkiego miasta brytyjskiego. Stają się bardzo łatwym kąskiem dla żerujących tam gangów, niestety polskich gangów, które ich okradają nawet z tych kilku funtów, które przywieźli w, w, w kieszeniach.
Polskich także, przede wszystkim. A czasami są to oszczędności całego życia albo nawet kredyty.
Pozbawiają ich, pozbawiają ich dokumentów. Ci ludzie zostają po prostu bez języka, bez kwalifikacji, bez znajomości miejsca, bez znajomości kogokolwiek w tym, w tym miejscu, zdani praktycznie rzecz biorąc na siebie albo na bliźnich bezdomnych, którzy oczywiście to, co Anglicy akcentowali, wprowadzają ich w bezdomność.
I ostatnie pytanie do Londynu. Aby nie dochodziło do takich tragedii, na pewno potrzebna jest nie tylko doraźna pomoc, ale przede wszystkim przygotowanie potencjalnych emigrantów do wyjazdu, jeszcze przed wyjazdem z Polski. Na czym to przygotowanie powinno polegać według Pani?
Ja powiedziałabym, że najważniejsza jest rzecz taka, że żeby ludzie wiedzieli, do czego jadą. Jeżeli nie są na sto procent przekonani, że będą mieli pracę, będą się w stanie znaleźć w rzeczywistości w obcym kraju, gdzie mogą nie znać języka, może nie powinni jechać. E, idzie recesja, recesja e, będzie bardzo, bardzo surowa. E, już w tej chwili mamy zwolnienia z pracy masowe w Wielkiej Brytanii. E, bezdomnymi mogą się stać nawet ci, którzy przyjechali do pracy, uzyskali pracę i z dnia na dzień zostali zwolnieni, e, mogą znaleźć się na ulicy. E, na razie, ponieważ pracy jest mniej, wyjeżdżają często w poszukiwaniu pracy do krajów skandynawskich, ale jeżeli recesja dojdzie, a pewnie dojdzie do krajów skandynawskich też, nie jest to klimat, w którym można przeżyć na ulicy.
Pani Ewo, pani...
Wszyscy powinni się dobrze zastanowić, zanim wyjadą z kraju, a w Wielkiej Brytanii na pewno pamiętać o tym, żeby się zarejestrować w Workers Registration Scheme.
Żeby pomagać bezdomnym, potrzebne są pieniądze. Pani Ewo, czy w tym roku również spróbują Państwo uzyskać dotację z Senatu?
Pani Ewo, czy w tym roku spróbują Państwo również uzyskać dotację z Senatu?
Tak, tak. Będziemy ubiegać się o wsparcie Senatu w tym roku na taką bardzo szczególną inicjatywę, myślę, pod tytułem Centrum Ekonomii Społecznej. Centrum Ekonomii Społecznej tutaj w Londynie będzie działało na podstawie Centrów Ekonomii Społecznej w Polsce, które Barka rozwinęła w Polsce. I ta instytucja tutaj w Londynie będzie pomagała Polakom właśnie podnieść ich kwalifikacje, będzie pomagała przygotować się do podjęcia zatrudnienia, a także, a także pomoże w utrzymaniu tego zatrudnienia. Bardzo często przychodzą do nas osoby, które mówią: miałem pracę przez tydzień, ale już straciłem. Nie przyszedłem na czas, nie potrafiłem, nie potrafiłem.
Trzymamy wobec tego kciuki, trzymamy kciuki za Fundację Barka w tym roku. Bardzo dziękuję za rozmowę. W studiu w Londynie były z nami pani Anda McBride, tłumaczka i publicystka, i pani Ewa Sadowska z Fundacji Pomocy Wzajemnej Barka, a w studiu Telewizji Polonia w Warszawie pan Janusz Wach, naczelnik Wydziału Opieki Konsularnej w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, były konsul Rzeczypospolitej w Londynie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dobranoc.